Tomasz Fidler jest radnym powiatu złotowskiego i przewodniczącym koła łowieckiego Kuropatwa. Siedziba koła znajduje się w piwnicy budynku starostwa. I stąd całe zamieszanie, ponieważ w myśl ustawy radny nie może prowadzić działalności gospodarczej na majątku należącym do powiatu. Tu jednak Tomasz Fidler protestuje.
Polski Związek Łowiecki stoi na stanowisku od samego początku funkcjonowania ustawy o łowiectwie, że działalność kół łowieckich nie jest działalnością gospodarczą. Jest to działalność łowiecka, jest ściśle określone w ustawie o łowiectwie zakres kompetencji kół łowieckich, jest dopuszczona możliwość prowadzenia działalności gospodarczej.
Ale koło Kuropatwa takiej nie prowadzi, zdaniem przewodniczącego jest tylko stowarzyszeniem. Innego zdania jest starosta złotowski, który opiera się na opinii innego organu.
Stanowcza odpowiedź Urzędu Skarbowego, że Koło Łowieckie Kuropatwa nr 4 prowadzi działalność gospodarczą. A to nie mnie kopać się z przepisami. No są takie przepisy prawa.
I prawo to starosta zamierza szanować, choć nie ukrywa, że jego zdaniem jest ono w tym zakresie niepotrzebne.
No jakie to ma znaczenie, czy pan radny jest prezesem koła jednego czy drugiego w działalności samorządowej? To żadnego znaczenia nie ma, to w ogóle nie koliduje z żadnymi przepisami. Spokojnie pan prezes mógł sobie pełnić funkcję radnego.
Innego zdania jest jednak przewodnicząca rady, która nie chciała z nami rozmawiać do czasu najbliższej sesji, kiedy to najprawdopodobniej zostanie głosowana uchwała o pozbawieniu mandatu radnego Fidlera. Najprawdopodobniej, bo w programie sesji takiego punktu nie ma. Na tym przykładzie łatwo da się zauważyć, jak bardzo zmienia się podejście do interpretacji przepisów, zależnie od zajmowanego stanowiska.
W przypadku Tomasza Fidlera przypomina mu się, że kiedy on był wicestarostą, to był bardzo podobny przypadek i też, jakby to nazwać, nie miał skrupułów. Także tutaj ta obecna władza też podkreśla, że no, raz się jest na wozie, raz pod wozem.
Mowa o Kazimierzu Treli, który był przewodniczącym tego samego koła i z pełnionej funkcji zrezygnował, by zachować mandat radnego. Wygląda na to, że radny jest pewien swoich racji. Stanowisko przewodniczącego objął w kwietniu 2015 roku i od tego czasu powinien był się liczyć z takimi wątpliwościami kolegów z rady. Na pytanie, czy nie łatwiej byłoby zmienić siedzibę koła, odpowiedział tak.
No nie może być tak, że pod czyjeś nadinterpretowanie prawa będziemy zmieniać sytuację.
I zadeklarował, że liczy się z utratą mandatu, ale poddawać się nie ma zamiaru i wykorzysta sądową drogę odwoławczą. Być może taką samą drogę będzie musiał poznać pilski radny, któremu również grozi utrata mandatu. A to za sprawą łączenia funkcji ze stanowiskiem administratora Pilskiego Domu Pomocy Społecznej. Jednak sprawa ta nie wyjaśni się tak szybko.
Cały czas prowadzona jest ta sprawa, nie mamy jeszcze jej zamkniętej, nie jesteśmy w stanie potwierdzić ani w żaden sposób zaprzeczyć tu informacjom o naruszeniu jakichkolwiek przepisów. Sprawa może też no, mieć swój finał za kilka tygodni.
Tyle bowiem może potrwać wymiana korespondencji pomiędzy poszczególnymi instytucjami. Najbliższa sesja Rady Powiatu Złotowskiego już 24 lutego.